Cześć wszystkim, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, przedstawić rajstopy z Orirose. Tak się prezentują, kolor czarny, mają takie słodkie serduszka. Rajstopy są bardzo przyjemne w dotyku, bardzo miłe, ale mało elastyczne i tutaj jedyny taki mankament, który mają, to to, że rozmiar wypada naprawdę, rozmiar jest wręcz bardzo, bardzo zaniżony. Tutaj mam na sobie rozmiar 3x4 i niestety, ale no tak śmiesznie mi wiszą. Na pewno musiałabym wziąć o wiele większy rozmiar, żeby móc je swobodnie nosić. Niestety się ich nie nanoszę, ale generalnie jeżeli chodzi o wzór, jest bardzo ładny. Już Wam tutaj pokazuję, jak on się prezentuje. Bardzo ładnie kryją. Nie mają wzmocnień na palcach, co no, to jest plus, minus, zależy jak to interpretuje. Dla mnie no to jest taki no jednak minus, bo często drę rajstopy właśnie przy palcach. No i mają dosyć taki duży klin. Niestety u mnie ten klin jest naprawdę bardzo widoczny ze względu na to, że no jak wspominałam wcześniej, rajstopy wypadają naprawdę maleńkie i nie są tak elastyczne, żeby je jakoś gdzieś tam naciągnąć bardziej na sobie. Poza tym bronią się na pewno wyglądem. No szkoda, że nie są większe, ale dla niskich osób będą, myślę, że idealne. Pa!